Witamy Państwa serdecznie z Lahti. Paweł Witczak i Adam Małysz. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Adam, ty nie jesteś tylko królem Oslo, ale również królem Lahti.
O, o tym to nie wiem.
Masz największą ilość zwycięstw na tej skoczni wraz z Matti Nykänenem i Kamilem Stochem.
A może to się zmienić, <laughs> bo Kamil jeszcze skacze. Mati już na pewno nie pobije. E, ja raczej też nie, więc jedynie kto to może pobić pewnie w tym momencie Kamil. E, no cóż, fajnie.
Nam kibicom Lahti kojarzy się głównie z twoimi sukcesami w dwa tysiące pierwszym roku, z twoją niesamowitą walką z, Martin, z Martinem Schmittem, z Helwartem i z innymi. Często wracasz do tych czasów?
Nie, raczej tylko wtedy, jak ktoś mi o tym przypomni. E, wiadomo, że to były pierwsze moje medale, jeśli chodzi o mistrzowskie, mistrzowskiej rangi zawody. E, I na pewno tego się nie zapomina, ale gdzieś tam e, nie, nie wspominam tego w ten sposób, że za każdym razem jak tu przyjeżdżam, to myślę o tym, że tutaj zdobyłem te medale. Zupełnie inną teraz funkcję pełnię i na pewno też w tym, w tym sensie nie myślę teraz o, o tamtych czasach. Oczywiście, jeśli ktoś mnie spyta, no to chętnie gdzieś tam opowiadam.
Adam, a propos twojej innej funkcji, jaką tu pełnisz, dyrektora sportowego, też są sukcesy, jakby nie patrzeć.
No nie też, myślę, że są przede wszystkim <laughs> sukcesy. Także nie, nie, no fajnie, fajnie jest, że, że w tej roli, w której jestem, mogę być no, świadkiem tej historii, która się pisze, jeśli chodzi o skoki narciarskie. E, przede wszystkim polskie skoki narciarskie, no bo wiemy doskonale, że e, tutaj medal Łuszczka przed laty, później mój medal, a teraz chłopaki naprawdę robią tak, tak potężną robotę, jeśli chodzi o skoki narciarskie, że no miło się na to patrzy i miło jest uczestniczyć w tym wszystkim.
Przez kilka lat, ładnych kilka lat byliśmy związani z trenerem z Finlandii, Hannu Lepisto. To był twój jeden z prawdopodobnie lepszych trenerów, przynajmniej tak go przedstawiasz w wywiadach. Czy mógłbyś uchylić rąbka tajemnicy, jeżeli chodzi o samą Finlandię, samo Lahti, bo Lahti to nie tylko skoki narciarskie.
No tak, no na pewno nie tylko ja, ale myślę, że nasi chłopaki również bardzo dobrze wspominają Lahti i chętnie tutaj wracają. Mimo to, że niektórzy twierdzą, że to jest taka trochę szubietnica ta skocznia, ale nam się tu zawsze dobrze skakało i dobrze to wspominamy. Hannu pochodzi z Lahti, e, dzisiaj mieliśmy też okazję spotkać jego syna, więc no jest, jest tu tyle elementów związanych nie tylko ze skokami, ale również i z nami, że miło gdzieś tam nam jest na sercu, jak, jak tu przyjeżdżamy i nas tutaj nawet rozpoznają. Także e, bardzo fajnie, a, a to, że Hannu też stąd pochodzi, to jeszcze bardziej gdzieś tam e, jest mi głęboko na sercu.
Adam, byliśmy dosłownie przed piętnastoma minutami tam na samej górze, gdzie widzimy tą trzepoczącą flagę Finlandii. Tam nieźle wiatrem daje, ale to, to nie jest przyczynek do naszej rozmowy. Chciałbym cię zaczepić o to, co za tą wieżą rozpoczyna się tu w Lahti, bo przysłuchiwałem się dzisiaj rozmowie twojej z dziennikarzami fińskimi. Oni cały czas mówili tutaj o Pojezierzu Fińskim jako sporcie narodowym. Połowa y, mieszkańców Lahti biega, połowa y, wędkuje, połowa pływa łódeczkami i tak dalej.
No, Finlandia to jest kraina tysiąca jezior, także no tutaj na pewno jedynie, znaczy nie jedynie, ale myślę, że większość ludzi, którzy gdzieś się tam in, in, interesują geografią czy historią, wiedzą doskonale, że tutaj jest mnóstwo tych jezior i w zasadzie stąd to Pojezierze gdzieś się tam rozpościera po całej Finlandii, idzie na północ tam w stronę właśnie koła podbiegunowego. Jest tych jezior tutaj mnóstwo, naprawdę. I tutaj moim marzeniem w ogóle takim kiedyś było, żeby pojechać fiordami norweskimi do góry jakimś kamperem i wrócić tutaj na dół Finlandią przez te wszystkie jeziora. Tutaj to prawo też jest troszkę inne. Tutaj w zasadzie nie tak jak u nas tam w centralnej Europie można w zasadzie tego kampera zaparkować wszędzie przy tym jeziorze i korzystać z tych dobrodziejstw natury. No ale jest przepięknie, latem jest przepięknie. Zimą na pewno jest trochę tak przytłaczająco, stąd też często mówi, mówi się o charakterze Finów, że oni są tacy bardzo, bardzo ice, tak jak jest Iceman i, i myślę, że to gdzieś tam często jakby nie do końca jest prawdą, bo mimo wszystko no, oni tutaj przez tę pogodę mogą mieć taki nastrój, ale ogólnie są bardzo wesołymi, mi-, miłymi ludźmi.
Adam, chciałbym skoczyć troszeczkę do twojego prywatnego ogródka. Dzisiaj przyuważyłem, a w zasadzie już drugi raz w ciągu tego weekendu, że męczysz książkę od rana do wieczora. Nie macie <laughs> w towarzystwie. Co to za książka?
O, to jest taka ser-, seria chyłki e, i akurat teraz to jest e, halny, ale to nie jest w zasadzie halny, bo halny tam wieje tylko, ale jest to historia kryminalna, także ja lubię w ogóle takie kryminały.
Adam, na koniec chciałbym, żebyś nam przypomniał anegdotę, którą opowiadał nieraz. Ja nie byłem bezpośrednim słuchaczem, ale przez ciebie słyszałem o tych rybkach, które wypływają rzeką z Lahti, dopływają do Rosji. Co tam się dzieje takiego?
To chyba nawet nie z Lahti, to Hannu nam kiedyś opowiadał, że jest tu taka rzeka, która płynie z Finlandii do, do Rosji i najciekawszą historią jest to, że w zasadzie bardzo przypadkowo żeśmy się o tym dowiedzieli, bo jedliśmy kiedyś takie małe rybki, one wyglądają troszkę jak szprotki i Hannu mówi, że z tymi rybkami wiąże się super historia. No i zaczął nam opowiadać właśnie, że one płyną w stronę Rosji, dopływają do granicy i nawracają. My oczywiście parsknęliśmy śmiechem, bo nie wierzyliśmy mu w to i pokazał faktycznie na internecie i, i przekonał nas do tego, że one faktycznie po stronie fińskiej są, po stronie rosyjskiej już nie ma ich.
Polityczna sprawa.
Nie wiem, czy polityczna, ale na pewno dziwna i śmieszna.